W kolorowym świecie Moji Popsów zawsze coś się dzieje. Pełne radości i energii przeżywają niesamowite przygody. Dziś czeka ich coś wyjątkowego, jak nigdy dotąd.
Jak cudownie! Nasz bal będzie najbardziej magiczny na świecie!
Wszystko jest gotowe. Mamy kolorowe dekoracje, nawet dwa dmuchane zamki.
Buziaki dla wszystkich.
Czekajcie, czekajcie! A czy nasze stroje na bal są wystarczająco błyszczące?
Ha, no coś ty, akurat my nie potrzebujemy dodatkowego brokatu, przecież sami się błyszczymy.
To prawda! Obaj super wyglądacie. Macie taki delikatny połysk, jak prawdziwe gwiazdy.
Nagle w tle słychać głośny klakson i dźwięk nadjeżdżającego auta.
Cześć, samochodziku!
Hej, nie uwierzycie, jakie mam dla was nowości! Chodźcie za mną, coś wam pokażę!
O, a co to za piękne pudełeczka w kształcie serca?
Cześć, jestem idealnym miejscem na wszystkie Moji Popsy.
Pomieścimy również każde wasze skarby.
Czy w tym pudełku znajdzie się miejsce dla eleganckiego pantofelka?
A dla torebki? Bez obaw, jest nas więcej. Pomieścimy wszystkich. Zresztą sami zobaczcie.
Gorzej, jak ktoś wejdzie do pudełka i się w nim zamknie.
Haha, ale by było.
Jak tu przestronnie!
O nie! Lisek zamknął się w pudełku.
Hej, kto zgasił światło?
Ojej, szybko pomóżmy mu!
Przyjaciele ruszyli z pomocą. Uff, ale zakręciło mi się w głowie.
Oj tam, z nami nic złego ci się nie stanie. Dbamy o wszystkich swoich gości, tylko wcześniej daj znać, zanim wskoczysz, hihi.
To był zabawny moment. Trzeba go koniecznie uwiecznić. Uśmiech!
Zobaczcie tam, coś unosi się w powietrzu. To balon!
A gdzie on pobiegł?
Mój węch nigdy mnie nie zawodzi.
No właśnie to coś mnie cały czas uwierało. Co to właściwie jest?
Ojej, przecież to legendarny jednorożec i tęcza. Myślicie, że to jego dom?
Jeśli tak, to musimy tam dotrzeć. To może być nasza największa przygoda.
O tak, musimy to sprawdzić. Może on naprawdę istnieje.
Ale jak tam dotrzemy? No właśnie jak? Bo ja chętnie bym się z wami zabrała.
Może statkiem? Może karocą? Tam, auto będzie szybsze.
Wow!
Hej, hej! Jeśli dobrze usłyszałem, to myślę, że mogę wam pomóc. Chętnie poprowadzę was przez niebo, prosto do jednorożca.
To świetny pomysł. Balon wskaże nam drogę.
To pewnie będzie daleka podróż. Już na samą myśl bolą mnie nóżki.
Mamy na to rozwiązanie. My was tam przeniesiemy. Po to właśnie jesteśmy, aby móc was zabierać wszędzie, gdzie tylko zapragniecie.
Ojej, faktycznie! Balon nas poprowadzi, a magiczne serduszka nas przetransportują.
No pewnie, wskakujcie. Miejsca starczy dla każdego. Trzymajcie się mocno!
Brzmi ryzykownie, ale to może być fajna zabawa.
Mojipopsy wskakują do serduszkowych pudełek. A po zamknięciu zaczynają magicznie się obracać. Bohaterowie zaczynają podróż przez niebo. Lot w chmurach jest cudowny, ale czy nie czujecie, że robi się coraz cieplej?
Hej, przyjaciele! Widzę, że lecicie gdzieś w wielkim pośpiechu. Dokąd ta wyprawa?
Szukamy jednorożca.
O, to brzmi ekscytująco. Może wam pomogę? Z góry mam najlepszy widok na całą krainę.
Byłoby super. Jeśli zobaczysz coś podejrzanie magicznego, daj nam znać. A może widziałeś go kiedyś?
Czasem w porannej mgle widzę coś błyszczącego na końcu tęczy. Może to on.
Nagle przylatuje nad nimi samolot.
Witajcie! Dokąd lecicie w takim radosnym pochodzie?
Lecimy na wielką wyprawę, by odnaleźć legendarnego jednorożca. Dołączysz do nas?
Ha! Przygoda? Nie trzeba mnie długo namawiać. Lecę z wami.
Za mną! Rozświetlę wam drogę.
Ja lecę na zwiat. Jeśli zobaczę coś niezwykłego, od razu wam powiem.
W takim razie przygoda trwa. Wszyscy gotowi. Lecimy w stronę tęczy. Cała ekipa wyrusza pełna radości, gotowa na niezwykłe odkrycie. Po chwili puf! Mojipopsy wylądowali na wyspie. I brokatowe serduszka otwierają się.
Wow, to było jak magiczna teleportacja.
Chyba trochę za szybka. W mojej głowie wciąż się kręci.
Chyba się udało, co?
No nie wiem, nie wiem. Gdzie jest jednorożec?
Może się przed nami ukrywa?
O, spójrzcie tam. Kaktus. Może on będzie coś wiedział. Podejdźmy do niego.
Ojej, goście, nikt mnie tu nie odwiedza. Boję się, że ich pokuję.
My się ciebie nie boimy. Mamy pytanie. Może widziałeś gdzieś magicznego jednorożca?
Może widziałem, a może nie, ale mogę wam zdradzić pewien sekret. Podobno jednorożec zostawia za sobą ślady. Jeśli dobrze się rozejrzycie, może coś znajdziecie.
Czy te ślady są brokatowe?
Dobrze kombinujesz. Masz nosa do zagadek.
Dziękujemy, kaktusie, za podpowiedź.
Hej, a może powinniśmy coś zrobić, żeby zwrócić jego uwagę?
Kogo? Kaktusa?
No gdzie kaktusa? Jednorożca!
O, wiem! Zaśpiewajmy piosenkę. Skoro przybyliśmy taką długą drogę, to pokażemy mu, że nam zależy i czekamy na niego.
To świetny pomysł. Piosenka Moji Popsów na pewno go przywoła. Hej, hej, to my, Moji Popsy. Śmiech i przyjaźń w sercu mamy, nową przygodę zaczynamy. Tęcza świeci ponad nami, jednorożec gdzieś jest z nami. Czy zatańczy, czy się skryje, magia w sercu niech nam żyje.
Moji Popsy kończą śpiewać i czekają w ciszy. Nagle coś zaczyna się dziać.
O, co to?
Patrzcie, piasek mieni się wszystkimi kolorami tęczy. Niesamowite, kolorowy tęczowy piasek.
Czy to sprawka jednorożca?
Tak, na 100% to od niego znak.
Może po prostu nie jest jeszcze gotowy, żeby się nam ukazać, ale na pewno tu jest i nas słyszy. Mam nadzieję, że kiedyś ukaże nam się i będę miała okazję zaprosić go na nasz bal.
O, a może chociaż zabierzemy ze sobą trochę tego magicznego piasku? Będzie nam przypominał, że magia istnieje.
Świetny pomysł, myszko. Pomieścimy w sobie dużo piasku.
W takim razie bierzmy się do pracy.
Moji Popsy zbierają błyszczący tęczowy piasek do serduszkowych pudełek.
Jednorożcu, gdziekolwiek jesteś, wierzę, że następnym razem poznamy cię osobiście.
Wszyscy w to wierzymy. A teraz wracajmy i opowiedzmy wszystkim, co nas spotkało.
Moji Popsy wskakują do swojego magicznego środka transportu. I teleportują się. Kto wie, może następnym razem legendarny jednorożec naprawdę zatańczy i zaśpiewa z Moji Popsami? Jeśli chcesz zobaczyć więcej magicznych przygód Moji Popsów, koniecznie obserwuj kanał Ciekawe Zabawki. Kliknij subskrybuj, zostaw łapkę w górę i dołącz do naszej Moji Popsowej ekipy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku!